Siema wszystkim, witam w nowym odcinku, gdzie mamy tabliczki. Dzisiaj
Quality content trzeba robić teraz na YouTube.
niestety Lexy się źle czuje dzisiaj, ten sam dzień, więc nagrywamy po prostu kilka filmów.
Lexy dzisiaj się czuje tak. Albo tak.
O.
Albo tak.
O. Albo tak.
Albo tak.
O.
Albo tak.
Albo tak. Dzisiaj mamy coś takiego, co przygotowałem się rękawiczkami, bo wiem, że będziecie rzucać gównem w komentarzach, więc jestem obroniony przed komentarzami. Odgapiłeś od Freeza i tak dalej, i tak dalej. Powiem wam tak, ten film mieliśmy zaplanowany od tak długiego czasu i nie zamierzam nie nagrywać go, mimo że miałem go zaplanowany, przez to, że ktoś inny go nagrał, bo jesteśmy tutaj w innym składzie, inne rzeczy robimy. Tak po prostu wyszło, że jak się nagrywa dużo filmów dziennie, to często pada tak, że te same filmy mogą się pojawić i tu, i tu. I zrobimy to trochę inaczej u nas też, więc dzisiaj mamy różne teksty z różnych filmów i musimy zagłosować tabliczkami, kto powiedział, wypowiedział ten tekst. Osoba, która wygra i będzie miała najwięcej punktów, wygrywa zawartość tego mystery boxa.
O, ale ma dużo.
Zobaczymy, jaka będzie zawartość. Dobra, więc jak będzie dużo łapek pod filmem, to nagramy jeszcze normalny odcinek tabliczek, albo jakieś hardkorowe pytania, albo coś innego, ale z tabliczkami. Oczywiście Marcin jest na tabliczkach z nami dzisiaj, bo <laughs> lecimy z tekstami.
I tylko na tabliczkę.
Radek.
Pierwsze takie na rozgrzewkę. Babene, babene.
O.
Oh my god.
Jezu, Radek, ale się przygotowałeś.
A to nie Michał Gała?
Ja chcę wygrać zawartość tego pudełka.
Ja też.
Dobra, okej, to ja też w sumie bym chciał wygrać zawartość tego pudełka.
Ale powinniście na 3-4 pokazać, tak każdy spojrzał do każdego.
Dobra, 3, 4.
4.
3-4.
O kurde, myślałem, że to Michał Gała.
Lexy.
Jak to?
O!
To mogłeś powiedzieć Michał Gała, jak mówił to co Lexy w odcinku tym, to mógłbyś takie zmyłki zrobić. O, jak będzie druga część, to zrobimy jeszcze ze zmyłkami, z różnymi takimi dodatkami. Dobra, lecimy dalej.
Dobra, drugi tekst, uwaga. Dużo się zmieniło w ciągu tych 3 sekund.
Boże, okej, to mi się podoba.
O!
To jest taki typowy tekst na 100%.
Który jeździ na streama często.
Ja jestem przekonany, że to wygram.
Dobra, gotowi?
Tak.
3, 4. Nikt nie zgadł. To byłeś ty.
Jak to? What? Nie!
Tak.
Moja pamięć!
Ja wiedziałem, że to nie ja.
Ja sam... Czekaj.
Ja wiedziałem, że to nie ja.
Nie no.
A ja myślałem, że to nie ja. <laughs> Okazało się, że...
Jak ty czasami tak mówisz, o, dużo się zmieniło w ciągu tych 3 sekund.
O tym samym pomyślałam.
Ja tak mówię?
Tak, no.
Tak, on mówi tak, nie? To na pewno byłem ja?
Tak, ty.
Kurde, ja takie coś powiedziałem. Tak mega słyszałem Kacpra głos w głowie, jak to mówię.
Ja to samo tak sobie, o, ty Kacper.
Dziwne, okej, to 0 punktów, to lecimy dalej, następne.
Ej, ja robię tutaj człowieka.
A, łatwe.
Tak?
No bo
<laughs> A, łatwe.
Ale łatwe.
No tak, no racja, racja, łatwe.
Ale łatwe.
Chciałbym powiedzieć, że Kuba ma prościej, bo nagrywa to odcinki i trochę pamięta.
No właśnie!
Gała ma najtrudniej, bo on dopiero dołączył, więc nic nie wie.
Właśnie, w ogóle zapomniałem, jest z nami Kuba, mówiłem już, sam odcinek. I otworzyliśmy sklep, możesz wbijać merch, link in bio.
Zastępstwo zaraz.
<laughs>
3, 4.
Okej.
Już nie będę zmieniał.
Nie głosuję.
Stop.
O.
Ja nie zmieniam, obstawiam, że dubiel.
Obracamy. Dobrze, Kuba, punkcik.
Serio?
Serio?
W odcinku Lexy jestem w ciąży.
No teraz z ciążowego.
A, no tak, faktycznie.
No tak, nie oglądałem tego odcinka.
To ile ma? Kuba wygrywa na razie.
<laughs> To wszystko wyjaśnia, ja też dałem Stuu.
2.
<laughs>
Uwaga, kolejny tekst. Moje czoło ma kilometr. Naprawdę.
Jezu, łatwe, że to Michał Gała.
No to
Kto ma największe czoło?
Stewart by tego nie powiedział.
3, 4.
4.
Ej!
No kurde, ale mnie zmyli. A nie, dobrze.
Dobrze! Co ty?
No co prawda, przecież popatrz na mnie.
A.
Gdzie jego czoło ma kilometr? Moje ma kilometr.
Dobrze, dobrze, Julka, tak.
Ej,
O,
Jednak to chyba się...
dodajemy zasadę, jak Radek już zaczyna mówić 3-4, to trzeba pokazać, jak nie, to nie ma punktu.
Potrzebujemy jakiegoś druta, żeby to przepchnąć.
kto to mówił na filmach? Ale ja chyba wiem.
3, 4. Dobrze, Julka!
Co?
Dobrze! Na odcinku, jak byliście rodzicami z Lexy w McDonaldzie, przepychałeś mu frytkę.
O Jezu, Jezu.
A to nie ja nagrywałem.
Fuck.
<laughs> No.
Nie ja nagrywałem.
Ja myślałem, że to jest tego.
Ja myślałem, że Dubiel jak robił furtkę dla Henka, no.
Ja też, ja myślałem, że to ja.
Ja to samo
A
Ja nie
tej kurtce.
widzicie, mylące,
wiedziałem, czy...
O, zajebiście, że
mylące.
Dobre.
mówi, że Dubiel. Dubiel tam nic nie zrobił, nawet nie wiedział, jak połączyć te trytytki ze sobą.
To <laughs> ty robiłeś?
No ja wszystko zrobiłem.
A potem narzekał, że Lexy nic nie robiła.
Ale jesteś najerbany dzisiaj.
Będzie wypikane?
Najerbany.
Najebane.
Najerbany.
Macie wypikane.
A.
3,
O! O!
Ry.
O Jezu!
4.
Kurde.
Dobrze, Kacper, Kacper, Kacper. O matko, jaka ulga. To ściskało cały mój Bebson.
To oczywiście Michał Gała. <laughs>
4.
Ry.
Dobrze, Michał i Julka.
Gdzie Lexy, jak nosiła dżinsy?
Lexy?
Tak.
Też mi się właśnie coś tak skojarzyło tam.
Kurde.
Wbija mi się paznokieć w to takie trójkątne. 3,
<laughs>
Ry.
4.
Brawo Kuba i Stewart.
Nie, bo Marcin to powiedział.
Na szpilkach?
O!
Bo mi się ze szpilkami pewnie początek tak
Kiedy?
Tak, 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 tak.
powiedział.
Kurde, ja myślałem, że jak miałem paznokcie.
Jestem pewny, że to to.
Sorry Kuba, zmyłka poszła.
Odcinek ze szpilkami.
Nie, ale ja byłem też przekonany, że te paznokcie, bo ja nagrywałem, myślałem, że coś powiedziałeś.
No. No.
Fuj, jakie ty masz słone palce. Dobra, 3, 4.
O.
Dobrze! Lexy do Kacpra. W odcinku Touch My Body.
A no, może?
Ta gała była zwieńczeniem naszej, kto wie, może wspólnej przyszłości.
Co?
Co?
Dobra, ja obstawiam, że to było na Joyu i powiedział to
Gała? On powiedział gała, no nie gala.
3, 4.
4.
Nie wiem.
No ja jeszcze nie zdążyłam.
Na pewno nie ja.
No, co ja powiedziałem?
<laughs> Kurde, wiedziałem.
Na odcinku Tindera.
Na Tinderze, no!
Tak?
A tak, co dostał tego loda.
Oj! A no tak.
Yeah.
Te odcinki się w ogóle nie kalkulują i nie opłacają. Nie wiem, czemu ja je ciągle nagrywam.
3, 4.
3, 4,
When you try your Best, but you don't succeed.
Czemu Marcin?
No myślałem, że to taki bejcik za proste, żeby było.
Mi to bardziej brzmi jak ty.
To Stuart na każdym odcinku kupuje co dotknie.
Ja?
No.
Nie, myślałem, że to bejcik.
Marcin, wyglądasz jak koza. Dobra, 3, 4.
3, 4.
Dobrze, Lexy. Na pewno nie jedno mleko pójdzie dziś w obroty.
Ja wiem to.
3, 3, 4.
Nie wiem.
Ej!
Dobrze, gała!
Oj.
No, pewnie
No dobrze, Kuba! Akurat gała na odcinku Tindera, tak, jak pił to.
na Tinderze, jak wypił mleko. No, tak myślałem.
Tak. Z kim zrobiłbyś łubu duba albo cim cirim cim?
Łatwe.
3, 4.
No.
Kiedy tak powiedziałeś, pijany jest?
Jak Agata powiedziała.
To był tekst Kacpra.
Kacper na Fuck Marry Kill z Marcinem.
Bo nagrywałeś.
Tak, tak.
Agata coś takiego mówiła.
Nawet w tytule było z kim Marcin by cim cirim cim.
No.
A jo, było, no.
Tak, tak.
<laughs>
Chodźmy do lasu, narobić hałasu.
Tylko jeden. To samo pomyślałem.
Ty.
3,
3, 4.
4.
4.
A najlepiej jakby Kacper to powiedział teraz albo ja.
Ja nawet jeszcze nie zdążyłam wyjąć.
Dobrze!
Easy.
Jednogłośnie! Ktoś liczył punkty?
Tak, ja
Koniec?
No, na pewno.
wygrałem. Ja wygrałem.
Koniec.
Ja według mnie Julka wygrałam prezent.
Koniec. <laughs> Julka, wygrałaś zawartość tego pudełka! Tak.
Wow.
W środku było...
Twój nowy...
O nie, myślałam, że brzuch.
Nowa bluza! Ze sklepu Team X! Sklepu Team X! Pozdrawiam twoje! No, już koniec, już idziemy spać. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, bądźcie na bieżąco, podajcie do wszystkich na Instagramie i na kanały. Elo!
Wyna.